Też dezorientujące. Mianowicie pracowałam na wsi i teraz dam Państwu przykład. Ja przejęta tym, żeby pomóc ludziom chorym, cierpiącym, umierającym. Przychodzi do mnie człowiek z bólem, strasznym bólem brzucha, no i stwierdzam, że ma skręt jelit. Najadł się w dżungli jakichś owoców i jakąś korę gryzł drzewa z głodu. No i ja do niego mówię tak. Ja mu udzieliłam pomocy, rzeczywiście ból minął. I ja mówię tak, to ty na farmie u lorda pracujesz, to ty na jedzenie nie zarobisz, żebyś z głodu gryźć jakieś korę i tak dalej. A on mi mówi, Swami mi nie płaci. Swami to jest najwyższa, prawda, ranga. Na przykład Jezusa się mówi Jezus Swami. Swami to jest taka guru, boska postać już prawie, tylko że on, ten właściciel ziemski, on nie był, nie interesował się nauczaniem takich czy innych filozofii, tylko prowadził tak jak dawniej dwory, prawda, miał duże gospodarstwo i zatrudniał ludzi. I ja sobie myślę, w konstytucji indyjskiej jest napisane, że nie wolno eksploatować ludzi z niższych kast. Obalona dyskryminacja kastowa według prawa państwowego. No więc ja do niego mówię tak. Udzieliłam pomocy, dałam mu jeść i mówię tak, zaczekaj, ja po pracy pójdę do tego Swamiego, on ci zapłacić musi za pracę. Kilka tygodni chłopak pracował. No i rzeczywiście poszłam. Teraz, proszę Państwa, to był człowiek wykształcony, kulturalny, miły. Przywitał mnie bardzo elegancko. Chłopak został na podwórko, bo on jako nieczysty nie może wejść do środka lorda. No i więc jak ja w rozmowie przechodzę do sprawy, że chcę dla tego chłopaka wynagrodzenie, bo on z głodu ginie, to pan mówi, że to jest jego sprawa, czy on zapłaci, czy nie. Pokazuje tak. Ja mówię, moja też, bo jak on cierpi, to do mnie przychodzi. Oczywiście, czy ty im udzielasz pomocy? Twoja sprawa. Ale czy ja mu zapłacę, czy nie, to moja sprawa. Ja mówię, nie twoja sprawa, tylko obowiązek. W konstytucji macie napisane, nie wolno zatrzymywać. Konstytucja? Ignoranci napisali. Ja się kieruję prawem odwiecznym, prawem wedyjskim, prawem kosmicznym, prawem dharmy. Mam prawo decydować. Teraz ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, co to takiego jest, to wszystko to wedyjskie prawo, kosmiczne, odwieczne. On nie mówił, ciekawe, nie mówił boskie, tylko mówił odwieczne, kosmiczne, prawo wedyjskie, prawo dharmy. No ale dobrze, ja nie mogłam tutaj dalej dyskutować, bo nie wiedziałam, o co chodzi, ale jeszcze z KUL-u wyniosłam takie przekonanie, że jest jakaś etyka ponadwyznaniowa, ponad, ponad. To był błąd, ale ja myślałam, to prawda, bo mi na KUL tak powiedzieli. No i w każdym razie Ta ponadwyznaniowa, czyń dobrze, zła unikaj. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. No, niby się wydaje, nie to, że tam przykazanie, czy nie przykazanie, czy tylko zasada. No więc ja do tego etyki ogólnoludzkiej, czy do sumienia przemawiam do tego człowieka. Mówię do niego, dobrze, ale ten chłopak głoduje, on cierpi. Gdybym ja go nie uratowała, to jeszcze 2 dni, a umarłby, bo jelito trzaśnie i koniec, jak jest skręt jelit. A on mówi, no i co? I miałby już nowe ciało. On wierzy w reinkarnację. Po coś go ratowała? Parias! I wcześniej umrze, tym dla niego lepiej. Przejdzie do nowego wcielenia wyższego. No więc ja tu zdezorientowana, <laughs> bo i moja wiara, że on żyje raz. On jakby umarł, skończyło się jego życie i rozwój osobowości i wzrastanie w łasce, skończyło się raz na zawsze. Ale on wierzył, tamten ma wiarę w reinkarnację. No więc ja chcę się bronić. Nie mówię, że nie ma reinkarnacji, bo go to nie przekona, tylko mówię tak. No dobrze, ale może on się wcielił jeszcze gorzej niż parias, może by... Ależ nie, mówi rozpromieniony Swami. On służył bezinteresownie, pokazuje na siebie. Bezpłatnie służył. Wykonywał psi obowiązek, niezależnie czy mu płacił, czy nie. Służył mu bezinteresownie, pokazuje na siebie. To szczyt cnoty i na pewno gwarancja wyższego wcielenia. Więc ja go zahamowałam w tym przejściu do lepszego wcielenia, bo go uratowałam w tym wcieleniu. No i teraz mów, że to nie jest prawda wcielenie. W każdym razie nie ma szansy, żeby wydobyć zapłaty. Skończyłam, grzecznie się pożegnałam z nim. Wychodzę, chłopak czekał. Idziemy razem z tym chłopakiem. Ja mu mówię, że mu dam z paczek żywnościowych, mu żywność, żeby nie jakoś pracy szukać, chałupnictwo. No i tutaj na tym polu pracują ludzie, tam ścinali ryż. I ja mówię do niego tak, to wszyscy tutaj ludzie bezpłatnie pracują? On mówi, nie, no niektórym płaci, niektórym nie płaci, różnie. Ja mówię, no to jednak to wasze prawo dharmy nie jest sprawiedliwe. Bo mi lord powiedział, że on kieruje się prawem dharmy, kosmicznym prawem, a nie konstytucją. On mówi, dlaczego niesprawiedliwe? Ja mówię, no jak to, wykonujecie jednakową pracę, a mówisz, jednym płaci, drugim nie płaci. A ten mówi, nie, bo wiesz, i uświadamia moją ciemnotę, bo wiesz, bo Swami ma boską świadomość. I Swami wie, jakie były nasze poprzednie żywoty.
Teraz wykonujemy jednakową pracę, ale poprzednie nasze żywoty były różne. I Swami wie, komu się należy zapłata, ile się należy, bo ma boską świadomość. Ja do niego znów mówię, bo jak on mówi, mi się widocznie zapłata nie należy. Jeżeli Bóg tak uważa, no to chyba nie ma co kwestionować. Ja mówię, a czy ty pamiętasz, kim byłeś w poprzednim wcieleniu? Nie, ja nie pamiętam, bo ja jeszcze mam tamas. Tamas to jest ta ciemnota umysłu, tamas. Ale Swami ma boską świadomość i on wie. A powiedział ci, kim byłeś w poprzednim wcieleniu? Nie, ale on wie. I on się z tym godzi. Po prostu to jest uniwersalna religia dla eksploatacji ludzi. Nie ma lepszej. Drugie, to jest uniwersalna religia dla absolutnej władzy. Wszystko mu wolno, bo on ma prawo kosmiczne, on jest boska postać. Jeżeli on jest Bogiem, guru jest Bogiem, Maharaja jest Bogiem. No to jeżeli Bogiem, to kto zakwestionuje jego prawo do takiej czy innej decyzji? I właśnie takie przypadki, jak o tym pacjencie, o którym mówię, było ich wiele, tylko ja nie będę cytać, ale daję taki tu przykład klasyczny, który o tyle dobrze się skończył, że ja go uratowałam i że chłopak jakoś, no, udzieliłam pomocy, potem jakoś próbowaliśmy chałupnictwem mu radzić. Ale do czego zmierzam? Ja się zastanawiałam, jak to jest, że konstytucja jest sprzeczna z wiarą Hindusów. Przecież konstytucję opracowywali Hindusi.